Jesteśmy w okolicach Tomaszowa Mazowieckiego, w schronie kolejowym dla pociągu sztabowego i będziemy zwiedzać ten schron i okolice schronu. Zapraszam.
Bunkier ciągnie się na ponad trzysta metrów. Na ścianie jest napis dwa złote wstęp, ale chyba trzeba zapłacić tym workom na śmieci, które tu leżą.
Dwa złote wstęp. My wejdziemy za darmo.
Wchodzimy za darmo.
Zimno.
Zimno, cimno. Na ścianie widzę w L K S. Tutaj mamy kolejny bunkier.
To jest kolejny bunkier, stary, zamazany. Ten nie jest takim przejazdem kolejowym. Taki ten.
Tu jest kilka wejść.
Motylki latają.
Pierwsze wejście. Siedziba z dupy mordozaura.
Z dupy mor... Aha, tu jest siedziba z dupy mordozaura, wejdziemy.
A jest przejście do drugiej sali.
Jak widać, można zabrać na pewno.
Tędy można wyjść.
No jeszcze nie wychodzimy.
Idziemy dalej.
Nie wiem, ale tutaj na przykład w tym miejscu, na którym stoimy, różni się podłoga. Jest z takich cegieł. Jak widać, ludzie nie oszczędzają bunkrów, baz gruntu równo.
Ja się zastanawiam, dlaczego te doły są. Tutaj są takie dwa i tu jest chyba... Nie, tu nie ma kanału, tu jest po prostu taki dół. A tam jest jeszcze większy dół w tym drugim pomieszczeniu.
No tu nie wiem. Zofia, psut dajesz, piwo ruchasz, ile chcesz, piękna. piętnaście. To jest odpowiednie miejsce, żeby pisać takie rzeczy, tak myślę.
Jeszcze tu jest taki dół, większy nawet. I tu jest wyjście na jakiś drugi poziom w ogóle. Mogło być, mogli tędy wychodzić. Jakaś drabina.
Zobacz, a tu jest drabinka, tu się do tego dołu jeszcze taki. To teraz jest zalane. A tu jest resztka drabinki jeszcze.
To jest drabina, ale jak można zauważyć, jest ona do jakiejś części urwana. Prawdopodobnie po to, żeby nie wchodzić na górę.
Nie ma zasięgu!
To tutaj przed chwilą byłyśmy.
Czekaj, dokończymy tutaj.
Są jakieś zasypane przejścia na niższy poziom, co znaczy, że musiał tu jakiś być.
Pewnie było kilka poziomów. Ten najniższy, ten środkowy, na którym byłyśmy i jeszcze ten najwyższy, na który nie można wejść. Tu jest też taki, taki budyneczek, ale to już chyba nie jest bunkier. To jest ewidentnie jakiś odpływ ścieków. Może to jakaś był prysznice jakieś.
Zaraz zobaczymy, co jest w środku. Brud, smród i ubóstwo.
Ale być może jakieś toalety, jakaś woda tutaj mogła przepływać, po to zrobili tutaj ten kanał.
Teraz leżą tu już tylko śmieci. Spróbujemy wejść do środka. A tu jest zamurowane wejście.
To jest okno zamurowane. Zobacz.
Faktycznie, nie ma wejścia do tego budynku.
To jest tylko okno. Do tego budynku nie ma wejścia. Są zamurowane dwa okna.
Są zamurowane okna.
Tu jest poucinana drabinka. Prawdopodobnie tędy się wchodziło do tego budynku. Ona jest teraz poucinana. Tu został jeden szczebel na samym dole. Prawdopodobnie miało to na celu jakieś względy bezpieczeństwa.
No ciekawe, co tu było.
I jeszcze mamy tutaj jakiś budynek.
Kolejne odpływy. Widać, że było to kiedyś zabudowane daszkiem.
Tu jest wejście. A ta sala jest pokafelkowana. Normalnie zostały kafelki.
Stare niemieckie kafle.
Tutaj jest jakaś dziura. Tutaj też jakaś taka dziura może. Tu. A tu jest jakieś zejście.
Są dziury, z których wystają rury.
Tu jest jakieś zejście, było.
Kafle. Wszędzie są dziury.
Tutaj na dole już ewidentnie jakieś przejścia były. Tutaj jest kolejna dziura z drabinką. Wejście.
Bardzo możliwe, że na przykład były tu jakieś kuchnia.
Cicho. No zimno.